Hej, z tej strony Kismelgams. Dzisiaj sobie kupimy karnet zadymiarski, bo jak widzicie, mam 189 gemów, teraz sobie dopiero doładowałem. I aktywujemy całe tutaj, i więc kupujemy. I mamy już odblokowane. Zobaczymy, ile mam gemów. Zostało nam 20 gemów, więc bardzo dobrze. Otwieramy pierwszego megaboxa. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę i suba na moim kanale. Byłbym bardzo wam wdzięczny. Niestety, ale piątka. 16 do pana P, 18 do Pemki, 20 do Spike'a, 38 do B, 67 do Bu i po 2 żetonów. Duża skrzynka. Tutaj punktów już nie liczę, niestety też nic nie dropło. 100 monet. B-box. Też nic nie ma. Też nic nie ma. Kolejny megabox. Niestety znowu piątka. 11 do pana P, 20 do Nity, 21 do Spike'a, 36 do Bu i 72 do Barleya. I punkty mocy. To jest taki właśnie bliski następnej punktu mocy, ale mamy dopiero 50. A dobra, nie będzie Penny. Szkoda, nic nie dropło. Ale mamy tylko 800 monet. Możemy ulepszyć postacie tutaj, które mamy na siódmej mocy.
Game not over.
Nie będzie 8-bit. 8-bit na ósmej. 8-bit na ósmej mocy już jest. Dobra, ja kończę odcinek. Myślę, że się spodoba. Pamiętajcie tylko, że zostawić łapę w górę i suba na moim kanale. Trzymajcie się ostro, cześć.